Siemanko w poniedziałek. piętnasta czterdzieści, a dopiero się odzywam. Ja stoję na załadunku, czekam w zasadzie na załadunek, tu na papierni jestem, zobaczcie. Jesteśmy koło Lipska. Dzisiaj rano się rozładowałem koło tego, znaczy koło. Yy, rozładowałem się w tym Berlinie. Czekałem chwilkę, no tam dłuższą chwilkę i powiedzmy, i zadzwonił do mnie, że mam do wyboru. Albo pojedziemy na Słowację, albo pojedziemy do Wels, do Austrii. I stamtąd wrócimy do domu i ja pójdę na urlop. No ale ostatecznie kazał mi jechać do tego, do, do, dał mi załadunek. Aha, i kazał jechać w stronę Żar, bo w Żarach miałem ładować w Polsce. Do Popradu. Poprad i jeszcze jakieś tam coś innego na Słowacji. No ale już odjechałem, odjechałem z tego Rewe, tam gdzie stałem cały weekend, tam gdzie miałem ten rozładunek, no i dzwoni, że jednak się zmieniło, bo pojedziemy gdzie? O, właśnie, do Wilna, na Litwę. Rozładunek mamy w czwartek. Dzisiaj jest poniedziałek, tysiąc dwieście kilometrów. Dzisiaj wjadę do Polski. Jutro i pojutrze będę na miejscu. Tak to widzę. No. W weekend trochę śnieg popadał jeszcze. No ale tutaj zobaczcie, nie ma śniegu. Tu koło Lipska jest, jest w zasadzie tak jakby w ogóle nie było. A w Berlinie naprawdę hałdy śniegu leżały wczoraj, jak byłem na spacerze. Także tutaj już dokumenty dostałem. dziesięć rolek muszę załadować. Metr, metr czterdzieści chyba długie, wysokie.
The next day.
Witam serdecznie. We wtorek, szósty dzień stycznia dzisiaj. Wyjeżdżam z Żarskiej Wsi. Wczoraj sobie dojechałem na Żarską Wieś po załadunku. Chyba mamy załadowane dwadzieścia cztery tony papieru. A pierdziele. Także jest, jest full. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj jest plan taki, bo ja w ogóle to sobie chyba, chyba sobie w kolano strzeliłem, nie wiem jeszcze, a może, może się uratuję jakoś. W każdym razie muszę kupić, muszę kupić, muszę wejść do Biedronki kupić wodę, bo nie mam wody już. Mam jedną butelkę wody, bo nie przewidziałem, że tyle wypiję w ogóle. Jak wielbłąd.
No i muszę wjechać do Biedronki, kupić po pierwsze wodę mineralną, po, po drugie jakieś śwież, świeższe pieczywo niż to, niż to, które mam. Jak zawsze. No ale dzisiaj ja zapomniałem, że dzisiaj jest święto w Polsce, szósty dzień stycznia, więc święto Trzech Króli. I kurde, obawiam się, że bo na, wczoraj nie wjeżdżałem na Jędrzychowice, bo bym stamtąd nie wyjechał, taki był gnój. Więc mówię, jak będę na Krzywej, to zatank- będę tankował na Krzywej, to sobie wjadę tam do Biedronki, a dzisiaj jest święto, zapomniałem zupełnie o tym po prostu. No ale mam nadzieję, że będzie czynna, bo to jest taka Biedronka, wiecie, no kurczę, no może będzie czynne, zobaczymy. Jak nie, no to najwyżej jutro sobie gdzieś kupię, no na dzisiaj jeszcze mam. A teraz taka sytuacja jest, że my musimy, znaczy chciałbym dzisiaj dojechać za Warszawę, a żeby się to udało, to musiałbym być za Warszawą przed godziną szesnastą, dlatego że od szesnastej do dwudziestej jest zakaz e, tranzytowy, znaczy w ogóle jest zakaz, tak? Nie tylko tranzytowy, ale ogólnie jest zakaz. Akurat droga, którą będę jechał, tutaj ta S osiem jest objęta tym zakazem, więc muszę dzisiaj wyjechać z Warszawy, za Warszawę przed godziną szesnastą, żeby się to udało. Niestety, ale musiałem dzisiaj zrobić taką dziwną pauzę, bo dziesięć piętnaście zrobiłem. Mógłbym po dziewięciu ruszyć, ale po prostu no, byłem tak śpiący, że nie dał rady wstać. A teraz i tak mamy zapas godzinowy, więc, <clears throat> więc powinno się udać. Eee, tu jeszcze wjedziemy na tą krzywą zatankować, do tej Biedronki spróbuję wejść i będziemy lecieć. Dzisiaj za Warszawą stanę. Jutro dojadę do Kowna. Tam na Kownie stanę na tym płatnym parkingu, na, na którym często stawałem, jak jeździłem w Andreasie. I, no i w czwartek rano dojedziemy na zrzutkę. Niestety firma, do której jadę, ma straszne opinie i to jest każda jedna opinia w internecie, to jest dno, kompletne dno. Podjechałem pod rampę o siódmej, wyjechałem o szesnastej, awizację miałem na szóstą, wyjechałem o siedemnastej, no, no cyrki, tak? Stałem pod rampą pięć sześć godzin, dramat. No zobaczymy, no ja bym, kurczę, w czwartek to chciał szybko się z tym wyrobić, załadować się i wrócić do Torunia jeszcze na piątek. Bo jak na piątek nie da rady wrócić, to, to trudno, to wrócę w sobotę, tylko na pusto na pewno nie zjadę z, no, z Litwy. A jak się w sobotę nie zrzucę, to kiedy się rozładuję? Nie wiem. Jak się w, no, jak się w piątek nie zrzucę, no to w, w sobotę jakbym wrócił, to już będzie pozamiatane. No to bym musiał, nie wiem co, poniedziałek znowu zarywać? No ja wylatuję dopiero w środę, ale to wiecie, no to ja bym potrzebował jeszcze z dwa dni na ogarnięcie tematu, nie?
Także zobaczymy, no mam nadzieję, że tu się wszystko jakoś ułoży. Ja tak naprawdę to jakbym dzisiaj się postarał, to nawet jutro mogę być na tej zrzutce, tylko że oni tam nie ściągną, bo jest tam, tam są awizacje, jest kurczę data w C M R C rozładunku i oni mają w dupie, tak? Ten termin jest też taki luźny, że ja nie wiem, skąd on się wziął. Bo jeszcze wczoraj mógłbym jechać na przykład za Wrocław. Dzisiaj dojechać praktycznie do Suwałk. Pod Suwałki, no. Gdzieś tam za Łomżą stanąć. I jutro rano ruszyć i się zrzucić. No ale dobra, jedziemy, no zobaczymy. No na razie jest plan taki, żeby za tą Warszawę się wbić. Eee, temat Łomży i ograniczenia tonażowego w godzinach tam, ja nie wiem, nie pamiętam już, ale one były. Już nie istnieje, bo jest obwodnica Łomży zrobiona. Eee, jeśli chodzi o drogę od Budziska do Kowna, już też jest autostrada, więc e, pójdzie sprawnie. No a od Kowna do Wilno już jest też autostrada, więc e, więc kurczę, co mi się tutaj... Więc tam już te drogi są troszkę, ja tam nie byłem dwa lata chyba e, na tej Litwie, jak nie lepiej. Także no, ale z kolegą wczoraj rozmawiałem, bo też miał niby na Litwę jechać. On miał, znaczy nie na Litwę, tylko do Łotwy, na Łotwę miał jechać do Rygi. Ale też mu tam zmienili, bo znaczy w sumie z Andrasa kumpel, nie? Bo my to tam na Litwę nie jeździmy w ogóle. W ogóle jestem zaskoczony, że w ogóle zainteresowanie jakieś wykazali tutaj ładunkiem na Litwę. Ale może nie było nic innego, albo tej, z, tej, z, tej, z tego Popradu, tam z tej Słowacji zrezygnowali, albo się coś nie udało, no. Na pewno się coś nie udało, bo myślę, żeby nie zrezygnowali, gdyby tam wszystko było ok. Także jedziemy sobie tutaj cały czas autostrada, później Łódź, S osiem na Warszawę, Warszawę objeżdżamy, dalej S osiem i to tak dzisiaj, dzisiaj będzie lajtowo.
A few moments later.
Dobra. No już na Eurowagu zatankowałem i teraz słuchajcie, wcześniej tego nie mówiłem, ale z reguły tankuję, znaczy zawsze tankujemy do fulla. To nie ma jakiegoś liczenia, kurczę, nie wiem, dojadę, nie dojadę. Wjeżdżamy, tankujemy i odjeżdżamy. No i teraz, teraz do, do pełna nie zatankowałem, dlatego że ja mam, kurczę, dwadzieścia cztery tony i siedemset kilogramów. Tego papier waży. Jakbym zatankował do pełna auto, to będę ważył powyżej czterdziestu ton.
I kurczę, no ja i tak nie wiem, bo ja do końca tej tary, tarę mam chyba jakąś piętnaście i pół, coś takiego. Na pełnych bakach. Więc podejrzewam, że jakbym zatankował w dwa baki do pełna, to byłaby lipa z wagą. No a na Litwie to wiecie jak jest. Czasami kurde ustawią się na budzisku, coś tego, nie wiem. Kojarzę coś, że tam czasami są takie, albo gdzieś koło Warszawy się rozstawią. No różnie bywa po prostu, tak?
Przybędziesz do celu o osiemnastej czterdzieści.
W związku z tym, no Biedronka czynna, dobrze. W związku z tym nie tankowałem do, do pełna tym razem. Teraz jedziemy do Biedronki. Cicho, on tu wyjedzie, czy... Kurczę, ja tak się tu ustawiłem, bo chciałem się zabrać dalej. Nie sądziłem, że on tu będzie wyjeżdżał. O jejku, jejku, dobra. No, także... A czterysta litrów i tak zatankowałem, tak? A jak zacząłem tankować, to miałem sześćdziesiąt procent, więc tutaj paliwa to mi starczy na sto procent. Nawet jakbym miał stać, kurde. Witamy. Dobra. Jest, jest parking za darmo oczywiście, do chyba dwóch godzin. O ile dobrze pamiętam. Tam sobie pojadę. Tu jest Biedronka. Dobrze, że czynna jest, fajnie. Tu się zakupy zrobi. Mówię, cztery wody muszę kupić sobie. Czekajcie, co tutaj się dzieje. Oni wyjeżdżają, czy wjeżdżają? Aha, dobra, on tu na wyjeździe stanął, tak? Dobra, także mówię, no nie, bo tu są rajki. Także cztery wody, pieczywo i tyle, bo resztę mam. A też mięsa mam dużo jeszcze, spokojnie mi wystarczy. A nie chcę jakichś zapasów robić, bo mówię, jak yy, do końca tygodnia zjadę, a później nie będę tego nosił wszystkiego do domu, bo... Czekajcie, bo tu jest oblodzone, kurczę. Ja pierdykam. Żebym tutaj nie narobił ambarasu. Dobra. Później to nosić wszystko, bo też nie zostawię tego w aucie, bo jak mnie nie będzie ty, ty, tak długo, no to żeby mi to nie pomarzło wszystko, nie? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A, sobie tam pojadę.
A few moments later.
No dobra, elegancko załatwione wszystko.
<coughs> Kupiłem co trzeba. Przebrałem sobie krótkie spodenki, bo muszę... Najwygodniej mi się jeździ w krótkich. Czekaj, czy tu trzeba będzie skanować ten bilet? Nie pamiętam, ale chyba nie. Chyba się szczyta po prostu, no dobra. Wyrzucamy tikecik i jedziemy. Dzisiaj nie powinno być dużego ruchu, dlatego że dzisiaj jest to święto i Warszawa nie pracuje w ogóle, więc tak mam nadzieję, że jakoś tam fajnie przejadę. No na ten moment mi tutaj pokazuje, że w Markach, że w Markach będę gdzieś na trzynastą dwadzieścia, trzynasta trzydzieści plus pauzy pół godziny jeszcze, bo tu piętnaście sobie zrobiłem. To czternasta powinien być już dawno za Warszawą, także spoko. Dzisiaj zrobimy jedenaście godzin pauzy. Pojedziemy do Kowna, tam zrobimy też jedenaście godzin, bo na tyle czasu będę miał, że spoko. No i będziemy mieli... Patrzcie, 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 ale myślałem, że mu wjedzie, nie? Ja pierniczę. No wiem, że miał pierwszeństwo.
Zapraszamy do Grill Ale Bale na pięćdziesiątym szóstym kilometrze A cztery przy stacji Shell.
Co ty nie powiesz?
Na dania z grilla i kuchni polskiej.
Dania od grilla, ty, szok. Nie z grilla, tylko od grilla. Chyba tak powiedziała, nie? No i... I będziemy mieli na czwartek i piątek piętnastki jeszcze do zrobienia, także akurat na powrót będzie fajnie. Czternasta, dziesięć po. A ja już w Warszawie jestem. Tutaj jadę sobie ósemeczką pięknie. A jeszcze mi zostało szesnaście kilometrów do tej pineski, którą sobie tam ustawiłem. No tu akurat jest ten odcinek z zakazem. On jest powyżej, powyżej szesnastu ton. D M C. Yy, zaznaczam, czyli nie aut, które mają ładunek. Na pusto też bym nie mógł jechać, bo dopuszczalna masa całkowita to jest to, co jest wbite dowodzie, w dowodzie, ile auto może ważyć. Jeżeli tak jak moje może ważyć czterdzieści, to nieważne, że ono waży na przykład teraz piętnaście czy szesnaście. Jeżeli D M C jest powyżej szesnastu, to nie można wjechać w tych godzinach, czyli od siódmej do dziesiątej i od szesnastej do dwudziestej na ten odcinek tutaj obwodnicy Warszawy. A że jest czternasta, to no to jestem, zobaczcie, i ciężarówki jadą. Ruch, ruch jest mały tak naprawdę w Warszawie. No wiadomo, dzień wolny, może ludzie też odpoczywają w domach.
Po świętach jeszcze trzeba odpocząć przecież, prawda? Także tak to wygląda. Za chwilę, <clears throat> za chwilę wyjedziemy stąd i gdzieś tam będę dziupli szukał już powoli, bo mi do celu zostało do Wilna pięćset kilometrów, także to jakby nie ma potrzeby, żeby się spinać zbytnio. Ja jutro i tak do Wilna nie dojadę, tylko jakieś chyba to będzie sześćdziesiąt kilometrów przed Wilnem stanę. Także muszę sobie o ósmej spokojnie sobie pojadę na ten parking w Kownie.
The next day.
Serdecznie we środę. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt, to ja dopiero wyjeżdżam z parkingu. Przyjechałem tu wczoraj sobie na B P. Stoję na wysokości Radzymina. Yy, o czternastej z kawałkiem tu wczoraj przyjechałem. Dzisiaj jest jedenasta, dopiero ruszam. Słuchajcie, do celu, do parkingu mamy trzysta pięćdziesiąt kilometrów i zostanie nam na jutro do lotu sto dwadzieścia kilometrów. Innej możliwości nie ma, dlatego że tam, kurczę, koło tego Wilna to jest ciężko z parkingami. Trzeba się tutaj zatrzymać wcześniej, także koło Kowna sobie dzisiaj staniemy. Na granicy jeszcze pójdę kupić winiety. Dwa dni. Znaczy na czterdzieści osiem godzin to jest. Bo tam na Litwie są takie winiety, że jak kupujesz o szesnastej, to do szesnastej kolejnego dnia masz, masz czas, a ja tam będę gdzieś koło czternastej chyba? Nie, kurde, co ja gadam. O czternastej to ja już będę... No, nie wiem, gdzieś trzynasta będę, więc muszę kupić dwie, bo do jutra do trzynastej nie wyjadę, a później już nie kupię przez internet, bo muszę kupić stacjonarnie. <clears throat> Także sobie tutaj troszkę postałem, o, tak bym to nazwał. Odpocząłem, wyspałem się, obejrzałem rano odcinek Homeland. Drugi sezon zacząłem. No i ruszam, no co? No i jedziemy, zobaczymy, jak to tu ta nowa droga na Litwie wygląda, bo tam, kurczę, jak ja jeździłem, to ją robili. Trochę było zwężek, mijanek, korki się tworzyły, a teraz już jest wszystko czynne. Także jedziemy, moi mili, jedziemy w końcu! I teraz, kurczę, się tylko rozładować szybko, załadować i już jadę na urlop.
<coughs> Ja Ełk mijam. Jest trzynasta. No i tu trochę tego śniegu jest. Zobaczcie, ile tu po boku jest, jakie hałdy leżą. Tu droga jest ogarnięta, wiadomo, ale to tydzień temu to tutaj był Armagedon, nie? Także ładnie tutaj się mróz utrzymuje na poziomie tam osiem dziesięć stopni. No i kurczę, takie wiadomo, zamglenie. Ładnie tu jest. Fajnie się tu jedzie.